Siemka, witam Was Nadziejka. Dzisiaj pokażemy Wam z pieskiem, jak powstały nasze pierniczki.
Wkładamy pierwszą tackę i czekamy, aż się upiecze. Widać, jak już ładnie rosną. Jeszcze parę minutek i wyciągamy. Myślę, że już możemy pierwsze wyciągać. Są gotowe. Wszystko już mamy przygotowane. Do pomocy mamy pieska naszego.
A Karolinka przy, em, zapomniała się przywitać, bo zginął żarłoczek i je już.
<laughs> Został kawałek,
I je sobie. To bierz się do roboty.
które wybieramy najpierw.
Najpierw ja bym chciała gwiazdę.
Gwiazdkę, ok.
Ja to posmaruję i potem to się em, pianki przylepi.
No ciekawe, Karolcia będzie pomagała, czy nie?
Ale potem można parę kolorów trzeba, żeby nie wymarnować na raz trochę tego.
Po trochu, trochę tego, trochę tego. Mamy też gorącą czekoladę rozpuszczoną. No proszę.
<laughs>
No nie wiem, nie wiem.
No co? Lubię. Ciężko pootwierać. Karolcia, pomożesz? I pianki. No to ja będę mogła potrzymać kamerę, jeśli będziesz chciała ty y, y, robić, ok?
Okej.
Albo ten na razie będzie. To zrobię takie same. Tylko te e, tutaj to będą inne kolory. A to będzie dla mnie, a takiej samej wersji będzie dla Mikołaja.
No i super, jeden gotowy. Odkładamy na boczek.
A mama, możemy tu?
Yy, tutaj chyba nie. Zaraz przyniosę może talerzyk. Ok. I bierzemy się za następne. Ja może spróbuję coś tutaj zrobić swojego.
A, a ja tego. Ja będę oczka zrobię.
Dobrze, a ja może, może bym spróbowała, nie wiem, co tu wybrać. Mm.
Podobały mi się takie kotki, tylko nie wiem, gdzie one są.
Piesek idzie.
Przyjdzie jeszcze. Słyszała coś.
To Karolcia, po, chociaż się pożegnaj. Pa, pa!
<laughs> Przyjdzie jeszcze. Oj, nie ten wybrałam, ale... O, jest ten kotek. Właśnie o tym kotku myślałam.
Ej.
Chciałam go zrobić z czekoladą.
Patrz, jakie fajne oczy mam.
Uuu. No mój kotek już jest prawie, prawie, ale jeszcze... A tobie jak idzie, Nadia?
Dobrze. U mnie takie usta będą takie śmieszne.
Uuu.
Tylko że to pianki położę, żeby się kleiło, wiesz.
No właśnie.
O, a Karolina nie poszła.
Nie, nie poszła, siedzi tu sobie. Pilnuję pierników. Oczy może zrobię różowe.
Dlatego sobie tak działa piankę, ale przy okazji chcę sobie jeszcze.
Mhm, no tradycyjnie.
Hmm, ale nie wyszedł tak, jak chciałam.
Mojemu kotkowi brakuje tylko wąsów. Za chwilkę się pojawią.
A nie było jeszcze, a nie było jeszcze jednego markeru tutaj? W tym zestawie?
Yy, chyba cztery były tylko.
A zobacz, może.
Nie wiem. Chyba cztery pisaczki były. O.
No, a możesz um, ten odkręcić mi?
Mm. Już. Już, już tylko już chcę dokończyć mu wąsy. Jeden trochę na oko wszedł, ale, ale myślę, że jest ok.
A Karolciu, chodź tu do kamery. A nagraj trochę Karolinkę.
Już za chwilkę
Dać mi odkręcić.
Karolinka się pojawiła.
Cześć!
Proszę.
Że już mamy trzy pierniczki. Tutaj kolejny już się szykuje. Będzie to choinka. Karolcia się przygląda bacznie. Ja bym dała jeszcze kilka pianek. O właśnie.
Nie pchaj się.
Choinka już prawie gotowa.
Już.
I gotowa. I odkładamy na talerzyk. I bierzemy się za następny. Co bierzemy teraz?
A ja teraz bym chciała aniołka.
Aniołka. Szukamy aniołka.
A tu mamy.
O, jest aniołek.
Trochę
To ja może teraz wezmę kolejnego kotka. Lubię kotki.
chyba zgubiłaś zakrętkę.
O,
A jest.
znajdzie się.
A tu jest. A nie.
Jedno. Oj, coś te oczka moje średnie. Oj, coś, coś nie za bardzo ten mój kot. No coś tu chyba. O, ale za to aniołek ładny. Chyba tylko wąsy przerobię tutaj. Oj, nie widać co.
A zakrętki nie mamy, bo się zgubiła.
W sumie nie wyszedł aż taki zły. Oczy się da. Może takie. Nie jest zły. Jak tam aniołek?
Dobrze.
O, no piękny.
Może pokazać. Ciekawo.
Super.
Teraz wzięłyśmy po sercu. Ja biorę czekoladę. Nadia, widzę, wzięła pisaczki. Oj, troszkę mi niewygodnie jest tutaj, na chwilę muszę przerwać. Tak wyszły nasze serca. Odkładamy. Zabieramy się teraz za gwiazdę i za choinkę. Gwiazda i choinka gotowe. A tu ktoś podjada. Zabieramy się za renifera
I za jednorożca.
i za jednorożca. Czekolada już jest. Tylko teraz pomysłu brak. Co dalej? Z czym, Nadia, robisz?
U mnie z piankami.
U. Ja spróbuję.
W tym roku szał z piankami.
Tak, pierwszy rok mamy pianki, prawda?
I szalejemy z nimi. O! Piana już przybyła. Uhu, lukrowanie!
I gotowe.
U mnie też.
A tak wyglądają. Nadia tutaj już ma serduszko.
Do jedzenia.
To możesz sobie akurat przekąsić.
Piesek może?
Odrobinkę może. Nadia kończy sobie piernika, a ja biorę od razu dwie choinki. Zobaczymy, jak to pójdzie. Tutaj piesek koniecznie musi być. Tutaj nam powstały już o choineczki i prostokącik Nadii.
Mamy. To nie mój, mój prostokąt.
To nie twój?
A znaczy mój, ale to nie jest prostokąt.
A co to?
Ale to była ta choinka, która to nie było.
Hmm. Ale tutaj widzę, myszka już jest.
Gotowe!
No i super, odkład. A oto piankowe. Nadia zrobiła dla cioci pierniczka. Ja mam tutaj swojego i zaraz Nadia jeszcze zrobi swojego. Nasze pierniczki gotowe.